Przeżywaliśmy już święta Bożego Narodzenia w klimacie pastuszków, świętej rodziny i to może było bardziej ciszej, aczkolwiek dostojniej i radośnie. Natomiast dzisiaj jest to święto Epifanii, a więc ogłoszenia całemu światu, że Pan Jezus się urodził. I jest to też podkreślenie faktu, że to nie jest zastrzeżone tylko dla jednego narodu, ale powszechność zbawienia, powszechność jest podkreślona, dlatego tak dzisiaj jest kolorowo, tak licznie i Trzej Królowie czy mędrcy symbolizują właśnie cały świat. My dziękujemy za 1050 lat naszego chrześcijaństwa, ale cały świat dzisiaj dziękuję za objawienie Boże.
Jest piękne widowisko i myślę, że co roku wprowadzamy nowum. Muszę powiedzieć, że pracy jest bardzo dużo, bo ekipa, członkowie mojej grupy do godziny drugiej dekorowali, drugiej w nocy dekorowali dużą scenę. Od samego rana drugą, ponieważ jest to dodatkowa scena. Jak widzicie Państwo, przyjechały już piękne zwierzątka, jest uciecha dla dzieciaków, przyjechała zupa, będzie rozdawana. Także pracy jest bardzo dużo. Jestem bardzo zmęczona i przepraszam, ale myślę, że wszyscy będą usatysfakcjonowani, bo widowisko będzie naprawdę piękne i jak widzę, pogoda w miarę dopisuje, także Stwórca nam też tu sprzyja.
Zamknąć podwoje tej sali.
Z tej perspektywy to widać rewelacyjnie, ludzie się bardzo radują, widząc taką inscenizację. Myślę, że to w tradycji sięga gdzieś średniowiecza wręcz, kiedy widowiska robiły tak duże wrażenie na publiczności, bo teraz to trudno ludzi zainteresować tak bardzo prostym pochodem, prawda? A tutaj są wielbłądy prawdziwe. Wprawdzie one są z Mongolii i są odporne na mróz, więc mogą tutaj pod naszą szerokością brać udział w inscenizacji.
Tu bardzo dużo można o religii się dowiedzieć. Kto nie wie, nie? Ja na przykład wiem wszystko. No co mogę powiedzieć?
A to ważne święto dla pani?
Bardzo ważne.
A z jakich względów?
Bardzo ważne. Kiedyś nie było w ogóle świętem, no nie? A teraz jest święto.
Historia, no i religia, wiadomo, tak? Także myślę, że naprawdę warto przyjść na takie spotkanie, na taką uroczystość i oglądać.
Wtedy Herod przywołał potajemnie mędrców i wypytał ich dokładnie o czas ukazania się gwiazdy.
Przede wszystkim robić zdjęcia, bo to na pewno na dalsze lata będzie pamiątka.
A kierując ich do Królewskim stajem. Dziś król nowy się narodził w Betlejem.